Siekiera, motyka, bimbru, szklanka, mops dziś zabrał nam Brajanka. Siekiera, motyka, pięćset plus, po Jessikę idą już.
A na część dwudziestą trzeba jak do mopsu się rejestrować? Dawaj prędko dwudziesty odcinek, oczywiście z jakimś bonusem, bo nam się należy.
Aż dostałem czkawki ze śmiechu.
Dawaj dwudziesty odcinek, mnie się należy, wpędziłeś mnie w nałóg tymi odcinkami. Uzależniłeś mnie tą serią, potrzebuję tego jak wody i powietrza, tak samo jak matki, jeśli chodzi o pięćset plus. Nie wyobrażam sobie bez tego życia, dawaj jak najszybciej, bo się z***am, czekając w napięciu na następny odcinek. Pozdrawiam.
Dzień dobry moi mili, stało się, w końcu dotarliśmy do dwudziestego odcinka Beki z Madek. Nie wiem, może należałoby się chociaż jakoś ładnie ubrać z tej okazji. Jeśli jeszcze nie widzieliście poprzednich części tej serii, to zachęcam do kliknięcia w kartę z playlistą ze wszystkimi odcinkami, która pojawi się tutaj. A jeśli jesteś pierwszy raz na tym kanale i jeszcze go nie subskrybujesz, a chciałbyś być na bieżąco z filmami, to koniecznie zasubskrybuj go teraz. Zapraszam też na mojego Discorda dla widzów, link znajdziecie na dole w opisie. A teraz zaczynamy!
Witam, czy posiada ktoś wykaz, gdzie można skorzystać z bonów turystycznych? Najsłuszniej byłoby je przekazać osobom bardziej potrzebującym, na przykład mnie i moim dzieciom.
Wiadomo, że najsłuszniej, wszak nie ma to jak głos rozsądku. Ale docencie proszę, że nie napisała dzieciom.
Dzień dobry, piszę w sprawie twojego iPhone'a. Jestem matką trójki dzieci i wszystkie pieniądze wydaję na nie. A ty dobrze zarabiasz i nie masz rodziny, kupisz sobie nowy. Więc bardzo prosiłabym o przekazanie mi go nieodpłatnie. W zamian będę przysyłać ci zdjęcia moich aniołków.
Na jednego bąbelka nic darmowego nie przysługuje, musisz zrobić sobie więcej dzieci. Najlepiej każde z innym, wtedy twoje notowania rosną. W ogóle zero żyłki bizneswoman, trzeba było napisać, że wyślę zdjęcia bimbałków. A jak już dostanie iPhone'a, to ups.
Sorki, autokorekta, miało być bąbelków.
Szukam niani dla trzyletniej córeczki. Mała jest energiczną i uśmiechniętą dziewczynką. Godziny spędzania czasu z dzieckiem nie będą określone. Czasami wypadnie, że trzeba będzie posiedzieć osiem godzin, a czasami dwie godzinki. Proponuję sześć osiem złotych za godzinę. Pozdrawiam spoterka.
Energiczna i uśmiechnięta równa się szatan wcielony. Za sześć złotych oferta roku, nie ma co. A z tymi widełkami to o co chodzi? Zależne od fazy księżyca? Pewnie, że wybieram sześć złotych. Ale co tam, za takie pieniądze można zamknąć dziecko na balkonie i zająć się książką. I przynajmniej już wiadomo, ile warta jest praca madek przy dziecku.
Ktoś tu się orientuje, jak wygląda działalność nierejestrowana? Z racji pobierania pięćset plus i T P dodatków nie mogę podjąć pracy, a pomyślałem sobie o podjęciu jej pod taką działalnością. Oczywiście po szkoleniach i kursach. Wydaje mi się, że wtedy państwo by nie wiedziało, że pracuję.
Nie mówcie jej, że pięćset plus przysługuje również osobom pracującym. Niech kombinuje. Ale już pomijając ten fakt i idąc dalej jej logiką. Co z tego, że pracując możesz mieć cztery tysiące i nie mieć pięćset plus? Lepiej nie pracować i dostawać pięćset złotych od państwa.
Czy ktoś mi pomoże trudną sytuację życiową? Nie mam co jeść i zabrali mi dziecko. Nie mam co dla dziecka żadnych rzeczy, bo nie chce mi pomóc mosu. Proszę o pilny kontakt w sprawie Drudej.
Niech ktoś jej pomoże, albo chociaż Podlasie, Podkarpacie, cokolwiek. Tak w ogóle to po co jej rzeczy dla dziecka, skoro dziecko zabrali? A ja nie mam kota, nawet karmy nie mam dla kota!
Witam serdecznie, przepraszam, że zawracam głowę, ale moja obecną sytuacja zmusiła mnie do tego i chyba innego racjonalnego wyjścia nie widzę póki co. Jestem mamą dwójki cudownych dzieciaczków, w kwietniu na świat ma przyjść moje kolejne maleństwo. Życie pisze różne scenariusze, zostałam sama z dziećmi z dnia na dzień, bez jakichkolwiek większych środków do życia, mam tylko to, co państwo obecnie nadzieję na dzieci, czyli pięćset plus i rodzinne. Pozew o alimenty złożony w sądzie, ale potrzeba czasu, zanim wszystko się ruszy. Zwracam się z nietypową prośbą. Czy mogłabym prosić o darmową wysyłkę danego ogłoszenia? Byłabym ogromnie wdzięczna za okazaną pomoc. Ja rozumiem, że w dzisiejszych czasach jest dużo osób, które wyłudzają, ale ja mogę przysiąc, że do nich nie należę. Mogę również podać swojego F B. Jeżeli nie, to rozumiem. Najmocniej przepraszam i wszystkiego dobrego.
Oczywiście, żebym wysłał ogłoszenie za darmo. To mi po ogłoszeniu. W sumie można je drukować wielokrotnie i wysyłać za darmo wszystkim potrzebującym.
Bez wątpienia pączki z dziurką dla małego łasucha do wesołej miny z dziurką.
Ach, najpierw Karyna wszędzie powstawia zdjęcia bąbelka, a jak bombelek podrośnie, to szok i niedowierzanie, że zdjęcia bąbelka krążą po internecie.
Witam, ogromna prośba do was. Mojej koleżanki córeczka bardzo lubi bawić biżuterię, ale na zwykłą jest uczulona, dlatego wielką prośbą do was. Nie ma ktoś niepotrzebnej srebrnej biżuterii lub innej, będę wdzięczna za każdy odzew. Pozdrawiam.
Oj, srebra to nie mam, ale mam trochę złota, platyny i brylantów. Czy córka chciałaby się ewentualnie pobawić czymś takim? Bardzo proszę, chętnie dowiozę i dołożę czekoladę. Albo może wy oddajcie jej swoje pandory, tołsy czy inne aparty. Co będziecie maluszkowi żałować?
trzy, dwa, jeden i zaczął się problem. Nie z wodą, tylko z dziećmi sąsiadów. Przychodzą na basen pod nieobecność moją i się kąpią. Rozmowy z rodzicami przeprowadzone, ale jedna wybitna mamusia zaczyna straszyć mnie policją. Basen na terenie prywatnym. Matka wiedziała, że dzieciak się kąpał, ale nie przyszła porozmawiać od razu. Co robić?
Suszarkę bym wrzucił do basenu, ewentualnie piranie. Albo kupiłbym sztuczną kupę, nawet kilka i niech sobie pływają. Ciekawe, który się odważy wejść.
Są ludzie, których teraz nie stać na jedzenie, a nawet na maskę, a te bogate, samolubne snoby zrzucają te wszystkie pieniądze na bombelki za swoje fantazyjne samochody? To mnie przyprawiło o mdłości.
A mnie przyprawia o mdłości, jak ktoś się rządzi nie swoimi pieniędzmi. I co mam zrobić?
Witam, zdecydowałem się na pierwszą dziarę z buźką mojej córki. Mój plan jest taki, aby była buzia na dole trzy kwiaty typu piwonia i pod tym data urodzenia z imieniem. Wzór jest w trakcie tworzenia przez tatuatora. Może wy mi pomożecie coś ulepszyć i co najważniejsze, gdzie tą słodką buzię umieścić. Widziałem dużo ojców, którzy robią na klatce piersiowej, ale czy kobiecie to będzie pasować? Myślę też nad nadaniem jakichś kolorów, ale niby słyszałem, że co rok bym musiała chodzić na odnowę tego, czy to prawda? Takie zdjęcie wybrałem. Serdecznie pozdrawiam.
Kurde, taka słodka ta buzia. Może sam też sobie zrobię. Jeszcze do tego tęcza, jednorożec i dookoła błyszczące diamenciki.
Za jeden post sponsorowany na Instagramie Cristiano Ronaldo otrzymuje półtora miliona dolarów. Niech odda na chore dzieci!
A co się będzie ograniczał? Nie tylko na chore, ale też te, które mają samotną matkę. A jak już będzie miał zamiar się tak rozbujać, to też na te, które po prostu istnieją.
Dziewczyny, muszę się wyżalić, jestem mega zła. Za dwa i pół miesiąca muszę wrócić do pracy. Od początku ciąży miałam ustalone, że znajomą, że będzie pilnowała dzidziusia, kiedy ja wrócę do pracy. Zresztą ona pilnowała już mojej córeczki cztery lata wcześniej. Kilka razy wspominałam jej, żeby o nas pamiętała. Ona się śmiała, że jak tylko będziemy ją chcieli, to przyjdzie. Napisała mi, że od listopada idzie zajmować się innym dzieckiem i nie zajmie się Nikodemkiem. Jestem w czarnej dupie, na szybko muszę kogoś szukać, bo do żłobka trzynastomiesięcznego szkraba nie oddam. Jestem zła, wściekła, rozżalona, tak się nie robi.
Ale co to za matka, jakiej zależy, żeby do pracy wrócić? Ojejku, biedny Nikodem Czeczeczuniek.
Ponieważ nasza córka zaczyna chodzić, a wszystkie podłogi są w płytkach, szukamy kasku ochronnego na główkę. Jaką firmę byście polecały, żeby dawał najlepszą ochronę? P S. Przewrażliwionym mamom, które tu piszą. Nie zamierzam zakładać dziecku tego kasku dwadzieścia cztery H. Potrzebuję tylko na skrajne sytuacje, kiedy nie mogę przy dziecku stać non stop. Już się nieraz nasłuchałem tych wszystkich opinii, jak to dziecko nie powinno chodzić boso, matka powinna siedzieć z dzieckiem, a nie iść do pracy, jakie to szkodliwe są nosidełka przodem do świata i chodziki. Zachowajcie je dla siebie i wychowujcie dzieci jak chcecie, a ja będę swoje wychowywać jak ja uważam. A nie uważam, żebym zamykała je w szklanej bańce i chroniła przed wszystkim.
Kurde, mocne dziecko, ledwo co zaczęło chodzić i już chatę demoluje. To nie tylko kask, a najlepiej kask z kagańcem, bo jeszcze meble pogryzie. Niech rzuci kamień ten, co nigdy nie przywalił łbem o stary kaloryfer.
Mała prawdopodobnie ma trzydniówkę, bo sam lekarz nie wie, co jej jest. Dostała wczoraj antybiotyk i pojawiła się taka dziwna kubka.
Akurat miałem zjeść obiad, ale już nie zjem. Dziękuję, szanowna matko, że zadbałaś o moją dietę.
Muszę zapamiętać, nie przeglądać Facebooka przed obiadem. Ale tak ze zdjęcia to nie idzie wywnioskować niestety, to trzeba spróbować, jak kwaśna to rzeczywiście trzydniówka. Polizałaś przynajmniej, żeby sprawdzić smak.
Cześć, jestem w dwunastym tygodniu ciąży i za ile lekarz mógłby stwierdzić, czy w ogóle mógłby stwierdzić, że dziecko będzie miało inny kolor skóry?
Hmm, czyli stosunki były mniej więcej w tym samym czasie z panami przeróżnego koloru skóry, skoro musi się zastanawiać, jaki będzie kolor skóry. No przecież kolor skóry może odziedziczyć po jakimś przodku, co wy trudnych spraw nie oglądacie i nie wiecie?
Witam, moja znajoma jest w trudnej sytuacji fin. Ostatnio straciła pracę i okazało się, że jest w kilku tyk ciąży. Ma zamiar zatrudnić się gdzieś na umowę o pracę i od razu przejść na L cztery lub miesięczną opiekę nad swoimi dziećmi. Chodzi jej o to, by mieć środki na życie i pozostać w domu z dziećmi, bo nie ma żadnej pomocy. Z tego co się orientuję, musiałaby przepracować miesiąc, by nabyć prawo do wynagrodzenia. Jak to prawnie wygląda i czy nie będzie miała problemów?
No tak, zawsze im się przypomina, że mają ciężką sytuację finansową dopiero wtedy, kiedy zachodzą w ciążę. Wcześniej na pewno super jej się układało, więc zamiast iść do pracy, zarobić i być uczciwą osobą, to wolała walnąć sobie dziecko.
Mam problem, podejrzewam, że kot przyniósł nam do domu pchły. Mam małe dziecko i codziennie wstaję z nowym ugryzieniem. W domu mamy czyściutko, pościel wyprana, dywany także. Powiedzcie mi, jak sobie z tym poradzić. Widziałam, że są spraye i inne środki, ale mam ogromny dom. Jakbym miała psikać cały dom? Wszystkie zakamarki to musiałabym kupić z dwadzieścia sztuk. Czy są jakieś inne sposoby na zwalczenie tego dziadostwa? Zacznijmy od tego, że mając małe dziecko nie można mieć kota w domu. Nie słyszałeś, że koty są zazdrosne i mogą zadusić dziecko?
Trzeba bąbla wykrochmalić i puścić przez magiel, a potem na trzy zdrowaśki do pieca. Koty mogą przecież też zaszlachtować dziecko nożem albo utopić w wanience. W najlżejszym przypadku zaczną upijać dziecko po kryjomu albo nauczą palić fajki.
Przyznaję, że nasz rząd powinien rozważyć podniesienie pięćset plus do siedemset lub osiemset plus.
A po co się rozdrabniać? Po dziesięć tysięcy plus na każde dziecko, psa, kota, chomika i dodatkowo milion euro raz w roku. Co, na dzieciątka żałujecie? A kto będzie na wasze emerytury zarabiał? Bąbelki to przyszłość narodu i im się należy. Hurra, mam szansę przeżyć drugą denominację.
Witam, czy któraś z mam może się orientuje, jak to jest, kiedy dyżur wakacyjny ma przedszkole, do którego chodzi dziecko, ale z przyczyn remontowych proszą o nieprzyprowadzanie dzieci z wyjątkiem rodziców obojga pracujących? Czy jest to zgodne z prawem i etyką zawodową? Dlaczego dzieci jednego rodzica niepracującego są dyskryminowane i zabierana jest im szansa na zabawę z rówieśnikami? Czy jest tu na przykład mama prawnik i powie mi, czy jest sens walczyć o miejsce dla dziecka?
Co tam prawnik? Do sądu z nimi, co się będzie ograniczać? Babeczka przecież musi mieć chwilę spokoju, żeby wypić w końcu ciepłą kapucinę. Jesteście bez serca.
Nie pozdrawiam Rafała R., z którym jestem w ciąży. Szkoda, że tylko zabawiłeś się mną i zostałam z tym wszystkim sama. Standardowo zostałam przez typa zablokowana. Nie znamy się od dzisiaj, tutaj takie numery odwalasz.
No ja myślę, że typ przeczyta i pomyśli:
Kurde, a taka fajna laska, wezmę ją, odblokuję, może wtedy mnie pozdrowi.
I od razu poczuje się odpowiedzialny za bąbelka i dorośnie, żeby chociaż jedno z rodziców nie zachowywało się jak dziecko. Zna go nie od dziś, ale nie zna jego adresu, znajomych. Coś mi się wydaje, że w tej znajomości chodziło tylko o jedno, ale oczywiście mogę się mylić.
Witam, sprzedam agrest. Owoce ładne, duże, twarde, idealnie nadaje się na zaprawy. Dowóz do Swarzędza, Poznania i Lubonia we wtorek, godziny popołudniowe. Agrest rwany na zamówienie. Chętnych zapraszam do zapisów.
Zdjęcia bąbelka jako zmiękczacz do każdego ogłoszenia.
W tym kraju lepiej nie pracować, wtedy nie pobierają żadnego podatku i zasiłków jakby więcej. Też to zauważyłam, a jak jest Jesteś na swojej działalności, to już w ogóle przesrane. W od przyszłego roku zusik ponad tysiąc siedemset złotych na miesiąc.
To akurat prawda, dla matek posiadacz własnego interesu w tym cebulandzie to istny bohater, niczym bohaterowie Marvela.
Drogie mamy, proszę o radę. Otóż mam już jednego bąbelka, jest to cudowna córeczka, która w wieku dwudziestu ośmiu miesięcy mówi już słowo ja, gdyż mieszkamy w Niemczech. Chciałabym mieć więcej tak wspaniałych dzieci, ale nie ukrywam, że martwię się o swoje ciało. Chcę pozostać piękna i seksowna dla swojego prawie męża. Czy któraś z was korzystała z usług surogatki? Jak to wygląda, moje drugie mamy?
Od razu widać, że fake. Prawdziwa matka napisałaby surykatka. I to wszystko na dziś, moi drodzy. Dzięki, że zostaliście do końca. Pamiętajcie o komentarzu, łapie w górę i subie, jeśli odcinek wam się spodobał. Odwiedźcie mnie też na fanpage'u, Instagramie i Discordzie. Do wszystkiego linki są na dole w opisie. Dzięki i na razie!